Cześć! Przyniosłem coś dobrego na zatoki. Wystarczy jedna saszetka, nie po oczach. Gorąca woda, o jak miło. I gotowe! Renopuren zawiera aż sześć wyciągów roślinnych, witaminę C oraz cynk. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok i korzystnie wpływa na komfort oddychania. Co więcej, Renopuren Zatoki Hot doskonale rozgrzewa. No to na zdrowie! Renopuren dla zdrowych zatok.
Jak długo działa twój środek nasenny? Może za krótko i budzisz się w nocy, a może za długo i rano jesteś senna. Wypróbuj Luminastil, lek o optymalnym czasie działania. Luminastil pozwala zasnąć już po piętnastu minutach i działa do sześciu godzin. W sam raz, żeby dobrze się wyspać, a rano naturalnie wybudzić bez uczucia senności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Luminastil. Zdrowo przespana noc. Dobrze rozpoczęty dzień.
Sponsorem programu jest producent nowej linii leków Strepsils Natur na kaszel i podrażnione gardło.
Sponsorem programu jest Orifarm, promotor plastrów aromatycznych Amolowe, ułatwiających swobodne oddychanie.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor Nissana Qashqai z hybrydowym napędem e-Power.
I jak ten monitoring, Olek?